Teresa Adamczyk, dzień dobry, witam Państwa w programie Rozmowa Dnia i zapraszam na spotkanie z przewodniczącym Związku Gmin Zagłębia Miedziowego, panem Emilianem Stańczyszynem. Dzień dobry.
Dzień dobry Pani, witam Państwa.
Panie Przewodniczący, w lipcu minął dokładnie rok od czasu, kiedy w Polsce zaczęła obowiązywać nowa ustawa o gospodarce odpadami, od kiedy zaczęła się rewolucja śmieciowa, mówiąc tak bardziej obrazowo. Już jest czas taki, że pierwsze statystyki na pewno są zrobione. Jak to wygląda w Polkowicach, jak wypadamy i czy możemy się porównać w ogóle do Polski?
Mamy konkretne dane za 12 miesięcy, a więc reprezentatywne. Szacowaliśmy na podstawie sprawozdawczości, że w przeszłości na naszym terenie wytwarzano dwadzieścia kilka tysięcy ton odpadów. Segregacja była mierna. Jak to wygląda tuż po rewolucji śmieciowej, a więc za ten okres od 1 lipca 2013 do 30 czerwca 2014. Zebraliśmy ponad 15 tysięcy ton odpadów zmieszanych i prawie 8 tysięcy ton odpadów segregowanych. A więc proszę popatrzeć, tak jak w Polsce generalnie ponad 90% odpadów jest zmieszanych, u nas już jest to tylko 60 kilka procent. A więc można powiedzieć, że wygraliśmy z czasem, że wskaźniki na dzień dzisiejszy wyprzedzają te, które są zalecane dla roku 2014.
Różnie to wygląda dla różnego typu odpadów, bo taka kwota łączna to jedno, ale są też wyznaczone w rozporządzeniu parametry dla poszczególnych odpadów. Czy możemy powiedzieć, co nam idzie najlepiej, co gorzej, z czym są jakieś kłopoty?
Najlepiej zbieramy gruz. To jest to wszystko, co jest wynikiem remontu naszych mieszkań, w których zamieszkujemy. Ustawodawca i minister ochrony środowiska nakazał zbieranie gruzu w roku 2020, a więc tam, gdzie te rygory są największe, w wielkości 70%. My tylko w roku 2014 zebraliśmy 79% gruzu, a więc można powiedzieć, że zapisy ustawy, które pokazują rok 2014, 2015, 2016 i do 2020, mamy już wykonane w całości. Drugim poważnym tematem jest zbieranie tego, co się dzieje, tego, co zbieramy blisko naszych mieszkań w naszych osiedlowych punktach selektywnego zbierania odpadów komunalnych, a więc tych przysłowiowych osiedlowych pszokach. A więc jeśli chodzi o papier, opakowania wielomateriałowe, w tym plastik, szkło i metal, musimy zebrać w tym roku 14%. To wynika z rozporządzenia Rady Ministrów. W przyszłym roku 16, 18, 20. My już w tym roku zebraliśmy ponad 22% tych odpadów, a więc jesteśmy w roku 2017, a więc przez 3 lata nie ma żadnych zagrożeń, ale oczywiście, żeby wykonać parametry roku 2020, musimy jeszcze trochę ten system dopracować. Tym niemniej mamy 3-4 lata rezerwy.
Oczywiście dużym tematem w Polsce, nikt tego poważnie nie realizuje, to są odpady biodegradowalne, czyli to, co w naszych ogrodach powstaje i to, co chcemy jakby likwidować, jeśli ktoś nie kompostuje, bądź to, co jemy, a więc te odpady, które trafiają dzisiaj do odpadów zmieszanych. W przyszłości musimy sobie również z tym problemem poradzić.
I stąd ten pomysł na biogazownię dla regionu, która miałaby ewentualnie zyskać finansowanie w Sejmiku Wojewódzkim?
Tak, prezydenci naszych miast Polkowic, Lubina, Głogowa, Legnicy zdecydowali o dwóch potężnych projektach. Jeden taki kolejowy, łączący Głogów, Polkowice, Lubin, Legnica z Wrocławiem, prawda, i z resztą świata siłą rzeczy. Drugi to biogazownia dla całego subregionu, która by przetwarzała właśnie te odpady biodegradowalne na ciepło i na prąd, na energię elektryczną. To wszystko jest przed nami, to wymaga kilkuset milionów złotych, to powinno się robić w skali całego regionu i to jest projekt, który pilotujemy jako Polkowice dla całego regionu. Mamy nadzieję, że w najbliższych latach w ten projekt wejdziemy.
Chciałabym wrócić do tych wyników, bo faktem jest, że są dobre, bardzo dobre, skoro przekraczamy wskaźniki na ten rok, ale takie mam wrażenie, że ci, którzy mieli segregować, to już teraz segregują. Jak się przebić do tego wskaźnika roku 2020, mimo że teoretycznie czasu sporo, ale podobno na zmianę mentalności potrzeba całego pokolenia, więc jak macie jakieś pomysły na to, jak zmobilizować tych, którzy nie segregują do tej pory albo nie segregują wystarczająco skrupulatnie?
Oczywiście cały czas akcja edukacyjna trwa. Ona się głównie odbywa w przedszkolach, szkołach, za Państwa pośrednictwem docieramy do każdego mieszkania. Przecież wiemy, że najbardziej nas, rodziców, nas, dziadków pilnują nasze dzieci i wnuki. A więc ta akcja powszechnie jest prowadzona zarówno w szkołach podstawowych, gimnazjach, naszych przedszkolach i to wszystko będzie dawało efekty. Jako że mamy oddech kilkuletni, poradzimy sobie z tym tematem. Z drugiej strony za rączkę będziemy prowadzeni przez Szwedów i Norwegów, którzy za tydzień czy tam 2 tygodnie przyjeżdżają do Polkowic, żeby pokazać, jak to przez 25 lat robili właśnie w tych krajach skandynawskich. Mam nadzieję, że doprowadzimy w niedługim czasie do podpisania umowy ze Związkiem Gmin Szwedzkich i Związkiem Gmin Norweskich i oni będą jakby pokazywali to wszystko, co dobre, będą nas prowadzili za rękę. Nie ma co otwierać, wyważać otwartych drzwi. Należy się uczyć od najlepszych na świecie z uwagi na rezerwy czasowe. Podejrzewam, że rok 2020 będziemy mieć załatwiony w ciągu roku, dwóch, trzech.
Ta planowana wizyta Skandynawów w Polkowicach to jest efekt tego pierwszego kontaktu, który nawiązaliście, ucząc się od nich, zanim rewolucja śmieciowa wkroczyła do Polski?
Tak, pan Frode, pani Larsson prowadzą nas za rączkę od 2 lat, za tą <laughs> przysłowiową rączkę. Warto się uczyć od najlepszych. Oni w tej chwili doprowadzili do kontaktów z gminami szwedzkimi i norweskimi. Oni przygotowali projekt porozumienia Związku Gmin Zagłębia Miedziowego w Polkowicach z tymi dwoma związkami w tych dwóch krajach i Przy tej wizycie za te kilkanaście bodajże dni będziemy uzgadniać szczegóły tego porozumienia i doprowadzimy do podpisania tych porozumień. Chcemy po prostu, ażeby model, który wdrożyliśmy w Związku Gmin Zagłębia Miedziowego, ten pierwszy krok, który wykonaliśmy, ten duży krok związany z centralnym punktem segregacji zbierania odpadów komunalnych na wzór norweski, żeby to prowadzić dalej.
A to za chwilę.
I oni mówią tak, oni też przez 25 lat popełnili wiele błędów i nie ma potrzeby, żebyśmy te błędy popełniali. A więc drogę, którą oni przechodzili w 25 lat, my przejdziemy w 5 lat na przykład.
W tej chwili te odpady wielkogabarytowe w czasie, kiedy robimy remont czy przemeblowanie w domu, między zbiórkami tych odpadów wielkogabarytowych wozimy do tymczasowego PSZOK-a, który jest w bazie PGM-u. Poza oczami mieszkańców, bo w lesie i poza miastem prowadzona jest jednak bardzo duża inwestycja, o czym miałam okazję się przekonać i będąc tam. Na jakim etapie w tej chwili jest budowa tego centralnego PSZOK-a, tego docelowego PSZOK-a, który będzie funkcjonował właśnie w sąsiedztwie wysypiska?
I już za kilka tygodni dokonujemy pierwszych czynności odbiorowych. Zamykamy tą inwestycję. W grudniu ją rozliczamy z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska, który ponad 4 miliony złotych przekazał wsparcia, żeby ten pierwszy modelowy centralny PSZOK w Polsce zaistniał w Polkowicach. Ja powiem więcej, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, który dał nam pierwsze środki w kraju na ten cel, nakazał zrobienie tam sali konferencyjnej. Tu będą przyjeżdżać ludzie, dzieci, nie tylko dzieci, ale i dorośli z całej Polski, żeby taki wzorcowy centralny PSZOK pokazywać, żeby uczyć inne gminy polskie, jak takie rzeczy się robią. No i w styczniu zakładamy, że ten PSZOK zostanie uruchomiony, a więc każdy mieszkaniec Polkowic z każdym swoim odpadem komunalnym z domu, z każdym po prostu, czy to jest niebezpieczny, czy wielkogabarytowy, czy ten przysłowiowy plastik, czy z rozbiórki budowlanej, będzie mógł tam pojechać i oddać. Również nową rzecz, która się może przydać innemu mieszkańcowi. Tam będzie dochodziło do wymiany takich dobrych komunalnych odpadów, które mogą służyć jeszcze innym mieszkańcom.
No to mówimy o tej salonce już wspominanej.
Tak, my to sobie tak w cudzysłowie nazywamy salonką, to znaczy to będzie takie umeblowane mieszkanie, gdzie coś, co jest fajnego, trafia, czy jakiś fotel, czy jakiś regał, czy jakieś książki, a może to służyć innemu mieszkańcowi. Przez jednego mieszkańca będzie zostawiane na tej właśnie inwestycji, w tym właśnie centralnym PSZOK-u, a inny mieszkaniec będzie mógł przyjechać, pooglądać, coś mu się przyda do domu, sobie to zabrać. To wszystko oczywiście będzie rejestrowane, to wszystko będzie w układzie bezpłatnym lub za przysłowiową złotówkę, bo tu trzeba jeszcze te prawne elementy zbadać, ale nazwijmy to tak na wprost bezpłatnym i myślę, że po pierwsze ta inwestycja się spodoba mieszkańcom. To jest blisko Polkowic, bo to jest zaraz za kopalnią Rudna, a więc to jest kilometr od miasta, czy tam 1,5 kilometra od miasta, na przepięknym terenie. To nie ma nic wspólnego ze składowiskiem odpadów komunalnych, czy z miejscem, które się kojarzy z odpadami komunalnymi, to się bardziej będzie kojarzyło z placem zabaw, czy z elementem małej architektury. Zresztą niebawem To będzie można zobaczyć. Wiem, że inwestycje, w jakim stadium jest dzisiaj, można zobaczyć w Państwa telewizji też.
Chciałam wrócić jeszcze do finansowania tego PSZOK-a, bo fakt, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska nie finansuje wszystkiego i nie każdemu, kto sobie tego zamarzy. To jest inwestycja jakaś wyjątkowa na skalę polską, dlatego że wy jesteście jako Związek Gmin takim prekursorem tych zmian, no bo nie ma co ukrywać, samorządy do problemu segregacji odpadów zabierały się jak ten pies do jeża, tak żartobliwie mówiąc, ale rzeczywiście no, jest to problem dla samorządów, kolejne zadanie, które na samorządy spadało. To znaczy co, ten Związek Gmin nasz to jest taki trochę bardziej odważny, rozwinięty, zapobiegliwy. Jak? Z czego wynika to, że dostaliście te pieniądze?
Pamiętamy 1 lipca 2013 roku i te obrazy w telewizjach ogólnopolskich, jak samorządy przygotowały się do rewolucji śmieciowej. Przecież tony śmieci widzieliśmy w różnych miastach, na ulicach. My do tego 1 lipca przygotowywaliśmy się przez 2 lata. Wtedy, kiedy jeszcze nikt o tym nie myślał, a ustawodawca już pokazał czas przygotowywania się. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska wraz z Norwegami doprowadził do szkolenia w Norwegii, żeby samorządy polskie się uczyły. Tylko na to szkolenie przyjechały dwie osoby z Polski. Nasz dyrektor naszego oddziału w Związku Gmin Zagłębia Miedziowego i osoba z Lublina, z Urzędu Marszałkowskiego, a więc drugiej części Polski, prawda? A w związku z powyższym tylko te samorządy zostały nagrodzone pierwszymi grantami Narodowego Funduszu i opieką norweską. A więc czasami warto trzymać tą palmę pierwszeństwa, bo ten pierwszy ma szansę na środki, na które w tej chwili, do których w tej chwili jakby predysponują wszyscy, a tych środków po prostu jest ograniczona ilość.
Ten centralny PSZOK jest niedaleko Polkowic i stosunkowo niewielkim wysiłkiem będzie można odwieźć rzeczy od nas z Polkowic. Dla mieszkańców innych gmin związku, takich bardziej oddalonych, choćby jak Przemków, czy nawet Chocianów, jest to już jednak odległość znaczna. Ostatnio, kiedy rozmawialiśmy, mówił Pan o planach budowy oddziału tego centralnego PSZOK-a w Chocianowie. Jak to w tej chwili wygląda, na jakim etapie to jest?
No to już nie są plany, to są już dokumenty. Jutro podpisujemy akt notarialny na budowę oddziału naszego centralnego PSZOK-a w Chocianowie. Chocianów jest mniejszą społecznością, a więc tam inwestycja o połowę mniejsza będzie w zupełności wystarczająca. Robimy to również w technologiach skandynawskich, których prawdopodobnie w tej technologii jest jeden oddział PSZOK-a w kraju, a więc w Chocianowie powstanie też coś pięknego, gdzie Co pozwoli mieszkańcom właśnie Chocianowa, okolicznych wiosek, może Przemkowa, podobnie jak nam, mieszkańcom Polkowic, zostawiać swoje segregowane odpadów. Planujemy jeszcze w przyszłości taką inwestycję w Przemkowie, żeby w trzech naszych miastach jednak mieszkańcy mieli jak najbliżej, bo wtedy segregacja będzie najlepsza. No i poszukamy jakiegoś miejsca gdzieś w okolicach Radwanic, Jerzmanowej, Gaworzyc, żeby mieszkańcy również tamtych okolic mieli jak najbliżej, gdyż poprawimy w ten sposób wskaźniki segregacji, o których mówiliśmy na początku. Mieszkaniec musi mieć blisko miejsce, gdzie segreguje swoje odpady, dlatego te kolorowe pojemniki tak blisko naszych mieszkań są ulokowane, a te centralne też nie mogą być bardziej oddalone niż kilka, kilkanaście kilometrów, no bo mieszkańcy po prostu nie będą tej segregacji w takich sytuacjach utrudnionych prowadzić. Dlatego już w pierwszym wniosku na centralny PSZOK, już na samym początku przewidywaliśmy, że będą oddziały. To jest pierwszy oddział, przewidujemy jeszcze przynajmniej dwa, może nawet trzy oddziały na terenie związku i to wszystko. Więcej nie, bo to byłby system za drogi, a wiadomym jest, że system drogi obciąża kieszeń obywatela, mieszkańca, więc musimy tego unikać też.
Czy macie takie dane, żeby się porównać z Polską? Bo tak, Związek Gmin, prowadząc tą zbiórkę, swoje statystyki prowadzi. Czy jest taka jakaś ogólnopolska statystyka, żebyśmy się mogli porównać do innych?
Dalej w Polsce segregacja naprawdę jest słaba. Dalej w dalszym ciągu praktycznie w prawie wszystkich polskich gminach nie przekracza 10%. Te 14%, o których mówi ustawodawca i minister ochrony środowiska, jest kłopotem dla wielu polskich gmin. My jesteśmy zapraszani na różnego rodzaju konferencje, żeby pokazywać ten system skandynawski, który przyjął się w Polkowicach, w Związku Gmin Zagłębia Miedziowego. I nie spotkaliśmy jeszcze nigdzie, a przyjeżdżają liderzy polskiej segregacji na tego typu konferencji, nie spotkaliśmy gminy, która ma tak dobre, tak wysokie wskaźniki segregacji i nie spotkaliśmy gminy, która tak jak my wyprzedza czas. To znaczy, że dzisiaj nie musimy się martwić o spełnianie wymogów ministra ochrony środowiska. Dzisiaj możemy tylko ten system jakby dopieszczać i spokojnie czekać na rok 2020, a karać się polskie gminy już zacznie za rok, za dwa, za trzy. I to srogo, bo niestety Unia Europejska Polskę kara, a więc minister finansów będzie te kary przerzucał na polskie gminy, a siłą rzeczy polskie gminy będą przerzucać te kary na kieszeń swoich mieszkańców, bo tak ustawodawca to skonstruował, a więc my, żeby tego uniknąć, swoje zadanie domowe odrobiliśmy, a chętnie dzielimy się naszymi doświadczeniami z innymi prezydentami, burmistrzami, wójtami, żeby oni się od nas uczyli. To nie jest wiedza tajemna. Zresztą zdeklarowaliśmy się przed Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska, że będziemy się tą wiedzą dzielić, dlatego nie tylko te ponad 4 miliony dla Polkowic, ale ponad 2 miliony dla Chocianowa w dość taki szybki sposób załatwiliśmy.
Dziękuję panu bardzo za spotkanie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję państwu za uwagę. Do zobaczenia.